Siemanko, z tej strony Doman, zapraszam na test zestawu audio, który tak naprawdę możecie zbudować sobie sami, bo zarówno Sonos Ray, jak i Sub Mini od Sonosa są sprzedawane oddzielnie, ale mogą też występować jako właśnie taki zestaw do telewizora i nie tylko. Sonos, jak wiele ostatnio marek, stawia na ekologię i pudełka, w których przyjechały do nas te części zestawu audio, są ekologiczne, bez jakichś kolorowych napisów. No, ogólnie ładnie to schludnie wygląda, a w zestawie zbyt wielu elementów nie znajdziemy. Zaczynając od soundbara, tutaj w zestawie mamy kabelek zasilający, dobrze wyprofilowany, sekcja zasilania jest w środku, co też się oczywiście ceni. Mamy tam też optyka oraz instrukcję obsługi z, takim, z taką instrukcją szybkiego uruchomienia. Nie ma żadnego pilota, nie ma innych przewodów, ale o tym troszkę więcej zaraz jeszcze porozmawiamy. Z kolei jeżeli chodzi o Sub Mini, tutaj w zestawie mamy tylko taki kabelek i instrukcję obsługi, poza tym już nic się nie znajdzie. Co jeszcze warto dodać, to obydwa te głośniki, takie można nazwać, są fajnie zabezpieczone takim etui, takim pokrowcem jakby, który możemy sobie też do transportu gdzieś tam przeznaczyć, jak nie będziemy chcieli wozić ze sobą całych kartonów. Wspominałem już o tym, że zarówno Ray, jak i Sub Mini są sprzedawane oddzielnie, więc troszkę może skupimy się najpierw na soundbarze. Też zdradzę, że przy samym odsłuchu posłuchamy, jak brzmi to jako zestaw, ale też jak brzmi sama listewka, którą pewnie wiele osób będzie kupować po prostu jako soundbar, zwłaszcza że Sonos Ray już jest od kilku miesięcy w sprzedaży, a właśnie Sub Mini dopiero w październiku będzie, o ile nie mylę się, na początku października trafia do Polski do oficjalnej sprzedaży. W kwestii wykończenia stylistycznie zarówno Ray, jak i Sub Mini wyglądają po prostu przepięknie. Dobrze będą się komponować w eleganckim salonie, ładnie też będą wyglądać jako taki zestaw smart home, który sobie po prostu gdzieś rozstawimy. No tak oczywiście, żeby ze sobą współgrał, jeżeli już przyjmujemy, że mamy zarówno listwę, jak i głośnik niskotonowy. Sonos Ray, bo to o nim teraz trochę więcej powiemy, jest matowy i jakoś bardzo mocno odcisków palców nie przyjmuje. Oczywiście kurz, no będzie trzeba, będzie przecierać jakąś ściereczką, ale wszystko zostało tutaj naprawdę ładnie, schludnie skomponowane. Na froncie zobaczymy tak naprawdę tylko maskownicę i logo Sonosa. Na górnym panelu mamy płytkę dotykową z zarządzaniem takim podstawowym tym soundbarem. Nie ma pilota, więc trzeba będzie skupić się na aplikacji, jeżeli chodzi o obsługę. Ale jedna bardzo ważna kwestia, możemy sobie do tego soundbara przypisać nasz własny pilot od telewizora. Jeżeli jest na podczerwień, to kierujemy go przy pierwszej konfiguracji w stronę listewki i wtedy zgra się z naszym pilotem ten soundbar Połączymy go potem powiedzmy po optyku do telewizora i już mamy zarządzanie dźwiękiem tym soundbarem, a nie telewizorem. Na bokach nic tutaj nie znajdziemy, na spodzie jedynie malutkie nóżki, ale generalnie zapewniają nam stabilne ułożenie. Troszkę więcej się dzieje z tyłu, chociaż, chociaż też nie za dużo, bo tutaj tak naprawdę mamy jedynie mamy tutaj Ethernet, bo możemy sobie też, z racji, że jest to zestaw Smart Home, połączyć bezprzewodowo Wi-Fi albo przewodowo po Ethernecie, zarówno Raya, jak i Sub Mini. Mamy też tutaj gniazdo optyczne, mamy zasilanie, no i tak naprawdę jeszcze jest jeden przycisk tam e, też ukryty na tym tylnym panelu. To jest taki przycisk łączenia, który się pojawia właśnie w Sonosach, często taki charakterystyczny dla tej marki przycisk. Tak jak mówiłem, sekcja zasilania w środku, więc nic nam na zewnątrz nie wychodzi. A jeżeli chodzi o wymiary tej listewki, to wysokość siedemdziesiąt jeden milimetrów, szerokość pięćset sześćdziesiąt milimetrów, głębokość dziewięćdziesiąt pięć milimetrów, waży niecałe dwa kilogramy. Występuje w wersji czarnej i białej. No też tutaj wiadomo, że możemy sobie dostosować do naszej kolorystyki pomieszczenia. Jest opcja dokupienia sobie takiego uchwytu montażowego metalowego, żeby sobie gdzieś na ścianie zamontować tego Raya. No ale tutaj wiadomo, że już kwestia ustawienia. Niestety uchwyt nie jest tani, bo kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych za kawałek metalu. To wiadomo, no, Sonos najtańszą marką nie jest, kojarzoną często z Applem, zresztą w, nic dziwnego, bo jak będę opowiadał o konfiguracji, to tam wspomnę o tym, że działa to właśnie tak iOS-owo mocno, gdzie jest wszystko w takim jednym ekosystemie. Teraz może powiedzmy słów kilka na temat Sub Mini, czyli no, ciekawego, cylindrycznego subwoofera. Przyznam szczerze, widywałem różne już subwoofery. Jedne były cieńsze, drugie grubsze. Pamiętacie może Cinebara od Teufela niedawno testowanego. Tutaj obok burzyka telewizora się mieścił, dzięki temu, że była taka płaska konstrukcja. No już w przypadku Sub Mini jest troszkę gorzej. Waży sześć i trzy dziesiąte kilograma, więc nie mało, ale tam troszkę elektroniki przetworników upchnięto, o czym za chwilę dokładnie powiemy. Średnica dwieście trzydzieści milimetrów, wysokość trzysta pięć, jest matowy, też jest minimalistyczny, nie znajdziemy tutaj poza jednym przyciskiem nic i logo Sonosa na górnej ściance. Również da się go spokojnie wyczyścić, tak żeby tych odcisków czy kurzu jakoś mocno nie było widać. W dolnych partiach mamy też o, nóżki tutaj już większe dużo niż w Rayu. Nóżki, które zapewniają nam tutaj stabilność, a w dolnych partiach tak naprawdę, tak jak mówiłem, mamy Etherneta, żeby sobie podłączyć ewentualnie przewodowo, oraz mamy gniazdo do zasilania. W tylnych partiach nic nie ma. Co jest charakterystyczne, to to, że jak zazwyczaj mamy bas reflexa w głośnikach niskotonowych, no to jest to konstrukcja taka gdzieś, nie wiem, z tyłu, dosyć mały jest ten bas reflex, a tutaj zobaczcie, bas reflex, <laughs> czy bas reflex, tak można to nazwać. Ta przestrzeń zajmuje nam naprawdę sporą część tego głośniczka, aczkolwiek tu jest ta bardzo ciekawa konstrukcja, gdzie dwa głośniki niskotonowe mamy wewnątrz, które grają do siebie i wtedy ten dźwięk niby tak rezonuje, że to się rozchodzi gdzieś na boki. Całkiem ciekawie to o, wygląda. No teraz już jak w naszym świetle lamp, no to wiadomo, że odciski będą widoczne, ale tak to no po prostu bardzo ładnie wygląda zarówno listwa, jak i subwoofer. Sonos nie chwali się jakąś bardzo szczegółową specyfikacją, ale zanim o niej warto dodać, że ten subwoofer też jest w wersji czarnej i białej dostępny i ta i ta będzie matowa. Wspominałem o tym, że we wnętrzu tego Sub Mini znajduje się całkiem sporo ciekawej elektroniki. Przede wszystkim mamy tutaj podwójne sześciocalowe głośniki niskotonowe skierowane do wewnątrz. To właśnie tutaj to tłumienie drgań ma być. Mamy cyfrowe wzmacniacze, też dostrojone, żeby no, ta akustyka po prostu była dostosowana do tej konstrukcji, konstrukcji cylindrycznej, konstrukcji dosyć nietypowej. Sonos twierdzi, że pasmo przenoszenia jest od dwudziestu pięciu herców i już więcej tutaj tak naprawdę nie ma, bo w sensie specyfikacji. Mamy natomiast korektor graficzny w aplikacji, którym możemy sobie tutaj troszkę regulować te wszelkie, regulować brzmienie, regulować po prostu natężenie basu. Jeżeli chodzi o Wi-Fi, to mamy tutaj osiemset dwa jedenaście A B G N, częstotliwość dwa, cztery lub pięć gigaherca. No, pod port Ethernet klasyczny dziesięć sto. Nie mamy, słuchajcie, Bluetooth ani w listwie, ani w tym Sabiku. To wszystko się łączy taką smart home'ową technologią tutaj, czyli po prostu po Wi-Fi. Musimy to wszystko sobie przypisać do przypisać sobie to wszystko w aplikacji, wtedy to powinno bez problemu działać. No dobra, skoro mamy już za sobą subwoofer, to warto by troszkę porozmawiać o soundbarze, czyli warto by porozmawiać o listwie, bo tutaj też mamy wszystko ukryte za maskownicą, więc no, trzeba posiłkować się tym, co podaje nam Sonos i wiemy, że mamy dwa głośniki wysokotonowe i mamy dwa głośniki średniotonowe. Głośniki średniotonowe, słuchajcie, które ja pokażę taką grafikę, postaram się znaleźć na stronie Sonosa, jak to zostało rozmieszczone, bo widziałem, że tam wrzucali, które sprawiają, że No jest to jedna z ciekawszych konstrukcji właśnie z basem, jak na takie listwy, listwy, które po prostu kupujemy bez dodatkowego subwoofera, to tutaj te cztery przetworniki, które łącznie mamy, ich ułożenie, ich jakość sprawiają, że no myślę, że będą osoby, którym, którym ten bas wystarczy. Też mamy tutaj cztery cyfrowe wzmacniacze i system Bass Reflex już mamy tutaj właśnie w takim, takiej konstrukcji. Wszystko też tutaj bardziej zostało elektroniką i technologią rozwiązane, tak byśmy mogli sobie w aplikacji sterować, a nie, że podamy jakąś pełną specyfikację techniczną i już wszystko będzie jasne. No jedyne, co mogę dodać, to oczywiście to, że mamy tutaj, uwaga, sieć osiemset dwa jedenaście B G N i tylko częstotliwość dwa cztery. Widać, że Sub Mini to już jest nowsza technologia, to jest po prostu nowszy produkt. Tutaj jeszcze się nie zdecydowali na dwa cztery i pięć, natomiast też Ethernet klasyczna dziesięć sto. No i mamy ten odbiornik podczerwieni na froncie, który umożliwia nam konfigurację też naszego pilota. Nie informuje nas, <laughs> słuchajcie, za bardzo Sonos o częstotliwościach i tym podobnych, natomiast podaje, że mamy procesor czterordzeniowy, procesor jeden przecinek cztery giga, mamy jeden giga pamięci S D RAM i cztery giga pamięci N V. No takie rzeczy nam podaje. Oczywiście jest też, jest też tutaj kompatybilność z Apple AirPlay dwa, no bo tak jak mówiłem, Sonos to taka, to wśród głośników taka mocno Apple'owa marka, jeżeli mielibyśmy tak to przełożyć, więc i te wszystkie technologie wspiera. No i właśnie, trochę o tych technologiach i o połączeniu teraz porozmawiajmy. System Sonosa, który testujemy, to niestety albo stety, zależy jak dla kogo, system w całkowitym wymiarze smart home, co znaczy, że nie możemy połączyć się tutaj poprzez Bluetooth, co znaczy, że nie możemy sobie po prostu wypakować, podłączyć do telewizora i słuchać. Musimy to wszystko skonfigurować z naszą siecią Wi-Fi. No i muszę powiedzieć, że akurat ta pierwsza konfiguracja, jeżeli mamy iPhone'a, no bo umówmy się, jest to marka, która dobrze współpracuje w teorii z marką z Cupertino. Jeżeli mamy iPhone'a i mamy nowe produkty, wypakowujemy po prostu z pudełka. Akurat zarówno Ray, jak i Sub Mini przyjechały do mnie nówki sztuki, które trzeba było rozpieczętować i podłączyć, no to wtedy wszystko jest w ustawieniach domyślnych. Powiedzmy, że raz tak mieliśmy z Sonosem, że poprzedni testujący nie usunął ze swojego konta tego Sonosa, no i potem się trochę zrobił problem z konfiguracją, no bo to wszystko jest mocno zintegrowane z naszymi kontami, kontem Sonosa przede wszystkim. Tutaj jak mamy nówkę sztukę, wyciągamy, podłączamy do zasilania Raya, podłączamy do zasilania Sub Mini, niezależnie od tego, jaki to będzie system Sonosa, pobieramy aplikację, no i później już jak jesteśmy my podłączeni poprzez naszego smartfona do sieci Wi-Fi, to automatycznie aplikacja wykrywa nam po kolei Podłączenie właśnie listwy, później podłączenie subwoofera, tam oczywiście musimy wpisać hasła i pojawia nam się to całość, to wszystko w aplikacji. Fajne też było to, słuchajcie, że jak przyjechałem tutaj do Burzyka z tym całym zestawem, to od razu po podłączeniu smartfona do jego sieci Wi-Fi i włączeniu aplikacji system poinformował nas, że ej, masz tutaj głośniki, ale one nie są podłączone do tego Wi-Fi, czy chcesz zaktualizować, to może chwilę potrwać. No i faktycznie dosłownie tylko dwa kliknięcia i minęło kilka minut, Sonos zaktualizował sobie ustawienia sieci i już wtedy było to podłączone do tej sieci Burzyka. Natomiast ym, trzeba uważać, by niechcący czegoś nie kliknąć, tak jak ja kliknąłem przycisk na e, Sabie Sonosa i niestety, słuchajcie, ale pojawiły się problemy już z konfiguracją, tam gdzieś z e, dostosowaniem do tej sieci Wi-Fi, rozparował się, nie wiem dlaczego, nie wiem dlaczego, ale na szczęście już teraz to wszystko funkcjonuje. Mówię tutaj dużo o aplikacji, o tym, że mamy tę apkę Sonosa, apkę, którą już wielokrotnie Wam pokazywaliśmy. No ale myślę, że w przypadku tego Sub Mini i Raya warto jeszcze na chwilę do niej wrócić. Aplikacja, która po pierwsze umożliwia nam konfigurowanie tego całego systemu, czyli możemy sobie oczywiście skonfigurować dowolne pomieszczenie. Tutaj mamy, tak jak widzieliście, Ray i Sub Mini. Mamy je podłączone poprzez Wi-Fi, ale możemy też połączyć przewodowo, możemy też sobie tutaj dodać inne systemy, jeszcze głośniki przestrzenne. No i właśnie w aplikacji mamy korektor. Możemy tony niskie, wysokie ustawiać, podbicie basu możemy tutaj skonfigurować, możemy sobie TruePlay, on wtedy, cały ten system dostosowuje się do pomieszczenia, w którym stoi głośnik. Jest generalnie, jak widzicie, tutaj trochę tych ustawień i też, tak jak wspominałem, możemy sterować głównie z poziomu właśnie aplikacji tym systemem, ale możemy też naszego pilota sobie tutaj zgrać. No jest trochę tych opcji tutaj do ustawienia w przypadku samej konfiguracji właśnie tego zestawu Sonosa. Zawsze generalnie nam daje dużo możliwości do konfiguracji Sonos, nawet alarmy można sobie tutaj zaprogramować, jakbyśmy chcieli. Możemy sobie kompresję dźwięku zmienić, datę, godzinę, serwery medialne. No jest tego naprawdę tutaj bardzo dużo. Też po wyjęciu z pudełka od razu się aktualizowały. W tym pomieszczeniu nie robiłem, dopiero później zrobię przed odsłuchem jeszcze ten, tę konfigurację TruePlay. Też no wiadomo, że mamy pewne ograniczenia, skoro to system Wi-Fi, no to jak mamy, nie wiem, Spotify'a, no to wszystko będzie działało, ale jak mamy lokalne pliki na smartfonie, to już będzie troszkę gorzej. To dobrze działa, jak mamy różne serwisy muzyczne i chcemy sobie je właśnie gdzieś z naszym zestawem zgrać. Fajne jest to, że jak się nic nie zepsuje, czasami się zdarza, to konfiguracja i obsługa jest banalnie prosta, no ale jednak ja uważam, że troszkę minusik, że nie możemy klasycznie obsługiwać tego zestawu pilotami. To byłoby dużo wygodniejsze, jak już gdzieś leżymy na łóżku, chcemy sobie coś szybko, nie wiem, korektor zmienić graficzny, czy chcemy pogłosić, przyciszyć, no to wtedy możemy pilota klasycznego, ale więcej opcji niestety tutaj już nie mamy. Wszystko z aplikacji. Konfiguracja bez aplikacji nie działa, więc no niestety nie połączymy sobie po prostu tego zestawu, bo nie ma H D M I, a jak połączymy po optyku, no to wiadomo, że nie będzie tej pełnej funkcjonalności, bo i tak musi się to wszystko skonfigurować przez apkę Sonosa. W normalnych warunkach zarówno listwa, jak i, no może listwa by stała tak jak teraz, ale sabika byśmy pewnie inaczej ustawili, natomiast żeby to wszystko było ładnie widoczne, to stoją obok siebie. Trochę sobie posłuchamy, trochę klubowo, trochę rockowo. Zobaczmy, jak sobie ten zestaw radzi. Cyk, cyk, cyk.
There's a feeling in my soul, can't defeat it. I lose control on your marks, get set, are you ready to go?
W tej chwili podbicie basu jest uruchomione. Wyłączam podbicie basu.
When I'm bleeding, you push me on, on your marks, get set, are you ready to go?
Teraz bez podbicia basu.
There's fire in our love, fire in our love.
Bez podbicia basu. Z podbiciem basu teraz.
Want you near me all the time when you touch me?
No to zmienimy sobie na coś jeszcze klubikowego, ale będzie to Head is Underwater.
What can I do? What can I say? Please make it undone. What you did to me, I was so caught up when you happened to me. Make it undone, 'cause my heart is breaking. What can I do? What can I say? Please make it undone. What you did to me.
Teraz jeszcze taki test e, takiej ciszy, mniej, no na mniejszej głośności po prostu.
Trochę przewinę, żeby trochę coś tam sobie... No i większa głośność. Zmieńmy może na coś rapsowego.
I think you only love me cause I'm poppin'. This a layup, this a rebound, then it's driving. Tyson with the fade, not the air, my hands rocking. When I link with ballpoint, you know it's not, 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 knocking. I'm not the same. Think the money made me change, nothing else to blame. Gucci stuck up in my way, singing Gucci gang.
Jeszcze postawię na chwilę subwoofer na spodzie, na ziemi. Kurde.
Po co kombinujesz? Zostaw to wszystko.
A Jezus, no. Mikroport mi poleciał.
Po co ruszasz? Nic nie ruszaj.
Czekaj. Nie postawię, bo nie starczy kabla.
Przecież słuchaliśmy, już był na ziemi.
Money pals, need a money counter, I broke
A,
Narobił wszystko, zepsuł.
no to musi być w kieszeni.
Przecież powiesz o tym, jak gra na ziemi.
Dobra, nieważne, nie było.
my line, asking how I'm dumb now. I think you only love me cause I'm poppin'. This a layup, this a rebound, then it's driving. Tyson with the fade, not the air, my hands rocking. When I link with ballpoint, you know it's not, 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 not. Get on my way.
No jeszcze może coś rockowego na koniec.
All I ever wanted was you, but you left me alone inside these empty, broken walls. And I can't see it clearly, but it's obvious. I know that you left me alone inside this empty, broken hall. And now you'll be the reason why my soul is tainted.
Niech to gra, a ja jeszcze wam pokażę, jak radzi sobie sama listwa bez subwoofera. Po prostu go wyłączę. Kurde, nie mogę teraz wypiąć. Teraz gra sama listwa.
And did you ever think of me and see the things I did? Sold my soul and everything was to the lowest bid. Crawled into your poison arm, yeah, every single time. You got into my mind, you got into my mind. But all I ever
To jeszcze tylko na chwilę Fire in Our Love, żeby pokazać, jak gra bez już Sub Mini.
There's a feeling in my soul, can't defeat it. I lose control on your marks, get set. Are you ready to go? Give me meaning when I'm low, when I'm bleeding.
O, myślę, że wystarczy.
Zadymy tam narobiłeś, komodę porysowałeś.
Gdzie porysowałem komodę?
<laughs> Wszystko tam latało, widziałem, jak walczyłeś z walcem.
To nie ja. No walczyłem, <laughs> walec mnie prawie przewalcował.
Walce, no nie, no. To nie jest zestaw na tak małe pomieszczenie, to trzeba powiedzieć sobie od razu, bo oczywiście my sobie też słuchaliśmy, testując w ustawieniu z subwooferem na ziemi i to wtedy no nie jest aż tak mocno dudniące doświadczenie, natomiast w takim ustawieniu jak teraz to się nie da tego słuchać, to jest za dużo basu i, i, i nie jest to przyjemne w tak małym pomieszczeniu. Natomiast oczywiście, jeśli ktoś ma duży, fajny pokój i rozstawi sobie ten zestaw rozsądnie, no to Sub Mini jest elementem, który zdecydowanie nada głębi e, samej listwie i brzmi wówczas no bardzo fajnie, basowo i, i, i głęboko. Natomiast do takiego pomieszczenia jak moje, czyli tam dwadzieścia metrów kwadratowych, do takiego telewizora jak mój, to absolutnie w zupełności sama ta listwa, która jest na głównym kadrze, jest wystarczająca. I oczywiście po tym jak wypiąłeś subwoofer, to czułem, że za mało jest tego basu w listwie. No ale to jest kwestia perspektywy, bo on przed chwilą tu grał i dudnił.
Tak.
Ale kiedy wcześniej sobie odsłuchiwaliśmy samą listwę bez subwoofera i nie było takiego bezpośredniego porównania, to mnie w zupełności, i to naprawdę mówię całkiem szczerze, podobał się bas wychodzący z samej listwy. On był dynamiczny, był krótki, soczysty, uderzający, w zupełności jakby zaspokajający moje potrzeby odnośnie basu. Natomiast z subwooferem już tego basu jest potwornie dużo, uważam, że aż za dużo, a, a, a na pewno na te nasze warunki odsłuchowe. Tak jak mówisz, to nie jest do takiego pomieszczenia.
Znaczy to ty powiedziałeś.
Tak jak mówię.
<laughs> Tak jak, tak jak Burzyk powiedział.
Tak jak mówię.
Słuchajcie, no to trzeba podkreślić, W tym materiale, że ja w ogóle na początku chciałem przetestować samą listwę, ale Sonos zaproponował, żeby może też przy okazji Sub Mini pokazać, bo to jest nowość, która wchodzi na rynek. No i może zacznę właśnie od tego subwoofera, że ustawienie go na ziemi w większym pomieszczeniu sprawia, że no podłoga aż się trzęsie wręcz, głębia jest niesamowita. Ten system takiej bas refleksu przelotowego i tych dwóch głośników, które do siebie są skierowane, sprawia, że naprawdę jest bardzo głęboki, aż momentami za głęboki ten bas. Natomiast, no wiadomo, jeżeli jest cały ten system dobrze ustawiony, no to wtedy dźwięk jest po prostu świetny, no tak można to powiedzieć. I tutaj dużo jednak robi listwa. Sonos Ray to jest jedna z fajniejszych listw. Ja jestem w ogóle zaskoczony, bo z tego, co gdzieś tam czytałem, to przeciętnie sprzedażowo sobie radzi Sonos Ray w Polsce. To parę miesięcy temu ta listwa zadebiutowała. No a Sonos ma w swoim portfolio dużo rzeczy, które się przyjęły w Polsce generalnie, które grały też gorzej niż właśnie ten Ray. No myślę, że w dużej mierze może to wynikać z tego, że jednak nie ma tutaj H D M I, Arka, że nie ma tutaj Bluetooth, że mamy tylko to połączenie po smart home. To wiele osób na pewno zniechęca.
Na pewno. Na pewno.
Wiadomo, że to jest fajne, bo jest bezprzewodowe, bo wszystko jak się dobrze skonfiguruje w tym jednym naszym ekosystemie działa, ale jednak no, jeżeli to jest subwoofer, no to musi być, soundbar, przepraszam bardzo, musi być jakiś, jest optyk, okej, to działa bez problemu jak się podłączy, ale jednak to za mało cały czas.
Soundbar.
No i ten pilocik też by się przydał, ale ja teraz narzekam trochę na to wszystko, co jest dookoła, a chcę powiedzieć, że pod kątem brzmienia te cztery przetworniki, które tutaj są, sprawiają, że naprawdę bardzo dużo słychać, wokale, głosy, czy jak w ogóle są jakieś efekty w filmach czy grach, to sama ta listwa spokojnie wystarcza i powiem Wam szczerze, no jest to listwa naprawdę z praktycznie chyba najlepszym basem, jaki spotkałem w soundbarach, zwłaszcza że był jeden Bose'a, który był trzy razy droższy praktycznie od tego, a wcale bas dużo lepszy nie był, tam tych dźwięków innych było dużo więcej słychać. Także jeżeli myślelibyście o samej listewce, to Sonos Ray naprawdę może być dobrym wyborem pod kątem dźwiękowym, pod kątem smart home, bo jednak tych telewizyjnych funkcji ma troszkę zbyt mało. Dźwięk też jest naprawdę przestrzenny, mimo że ta listwa jest stosunkowo mała. Kosztuje tysiąc czterysta złotych właśnie ta listewka i uważam, że gdybyśmy zestawili właśnie z Bose'em, z tymi markami, które gdzieś tam wyżej stoją cenowo, no to naprawdę Bose ma tam za tysiąc dwieście złotych samą listwę też bodajże i ona gra gorzej niż ta właśnie listwa Sonosa, więc pod tym kątem warto ją rozważyć. Jeżeli chodzi o zestaw, no to słuchajcie, problem jest taki, że ten subwoofer jest cholernie drogi, bo on kosztuje dwa tysiące czterysta. Sub Mini kosztuje dwa tysiące czterysta złotych. To myślę, że może wiele osób odstraszyć, bo cena nie jest niska. W takim zestawie trochę taniej jest, bo trzy tysiące sześćset złotych na stronie Sonosa kosztuje taki zestaw Ray plus Sub Mini. Natomiast ja raczej No też trzeba dodać, że Sub Mini działa, słuchajcie, też pod innymi głośnikami, bo to jest system, który możemy sobie sparować z innymi systemami, z innymi głośnikami też Sonosa, nie tylko z tym konkretnym soundbarem, ale też z innymi. Ja mimo wszystko, jeśli miałbym kupować, to chyba zdecydowałbym się na samą listwę, bo ona ma wystarczająco basu do takich pomieszczeń właśnie jak tutaj, do takich zastosowań jak ja potrzebuję. Natomiast jak ktoś jest bardziej wymagający i potrzebuje tego głębokiego, siarczystego, ciepłego basu, to może pomyśleć właśnie też o Sub Mini, bo mimo wszystko no, mocne to jest uderzenie. Drogie, bo bezprzewodowe, ale jednak mocne uderzenie z całkiem fajnymi technologiami. Ogółem naprawdę jako całokształt brzmi to świetnie, no ale wiadomo, że musi znaleźć się do tego odbiorca, który też niemało zapłaci za bezprzewodowość i za te funkcje smart, które tutaj są. No przez to też mamy pewne ograniczenia niestety, o których już powiedzieliśmy. Sonos Ray i Sonos Sub Mini na kanale GiT. Dajcie znać, co myślicie o takich oddzielnych, ale jednak występujących też razem głośnikach. Całkiem ciekawy zestaw smart na kanale GiT. Z wami dzisiaj Doman i gdzieś tam też Burzyk, który się udzielił. Dzięki i do zobaczenia. Cześć!
Pa.
Jest git.
Pa, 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 pa.